Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. W końcu udało mi się odblokować ten świat Pixel. Tylko teraz jest problem, bo <laughs> moi drodzy, no mogę otwierać wam te jajeczka, więc to jest tyle dobre, słuchajcie, więc dzisiaj otworzymy parę jajek i będę już rozdawał nie techowe pety, tylko peciki z właśnie tego świata Axelot, więc o wiele mocniejsze. Mam nadzieję, że się cieszycie. Troszkę ich tutaj pootwieram. W ogóle nawet, powiem wam szczerze, jest ciężej zdobyć w ogóle te pety tutaj. To jest w ogóle kosmos i tragedia ogólnie rzecz biorąc. No ale co zrobić? Dobra, troszkę mamy otwartych, więc dzisiaj znowu rozdajemy. O, widzę, że nowe osoby mnie po, pozapraszały. Ehm, powiem wam szczerze, że no jeszcze mam te pety z Techa, więc je, je też wam rozdam, póki, póki mam możliwość. <clears throat> Więc już tutaj pierwsza osoba dostała. Tak jak mówię, będziecie mieli naprawdę bardzo, bardzo mocne pety teraz porozdawane. Na pewno lepsze niż były ostatnio przeze mnie rozdawane. Ostatnio rozdawałem dwójki, dwa miliony, teraz będziecie mieli już szóstki i więcej szczęśliwców dostanie już te, bo to się zwiększają już moce produkcyjne. Zostawcie lajka oczywiście, mam nadzieję, że się cieszycie, bo tutaj powiedzcie znajomym, że jest rozdawanko, bo to wiecie, mało osób o tym wie, tak szczerze mówiąc, a chciałbym to porozdawać, żebyście mieli no, możliwość awansowania wyżej w tych petach, więc dzisiaj sobie ich troszkę porozdajemy. Preston, nic nie piszecie tutaj dalej. Rozdam wszystkie te techowe dzisiaj w sumie. I to bardzo mocne techowe, bo jest tego dużo, z tego co widzę. Ten tutaj Lucky. Myślałem, że coś napiszecie. Patrzcie, myszka za osiemdziesiąt cztery. Naprawdę, co jest? Czemu nie, nie mogę tego dać? You are doing it too fast. Ok, czyli robię to za szybko po prostu. Dobra, myszka za osiemdziesiąt cztery. Co? Co tam jest napisane? Bank jest zapełniony? Czy o co chodzi? Słuchajcie, nie mogę rozdać petów. Nie wiem czemu. A, czyli po prostu nie ma miejsca w banku. No to... Panowie, jak wy to robicie, że miejsca w banku nie ma? Dobra, damy sobie tego, tą myszkę. W takim razie kto inny ją dostanie, no bo jak miejsca nie macie, no to dostaną inne osoby. Nie ma, że boli.
Gdy się weekend znów zaczyna, uczeń grać zaczyna lub ogląda live Dowerka. Pozdro. Się... Co? Jakiego dowerka? Ja tu pety ci daję, a ty mi mówisz o dowerku? Co to się dzieje? Dobra, dajemy tutaj jakieś resztę jakichś petów. Okej, Steampunk Crocodile, słuchajcie. No i dobra, słuchajcie, no troszkę porozdawałem tych petów. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Do następnego.